Siemano widzowie, jest to trzeci odcinek daily z vlogmasów. Nie wiem, czy robię dobrze, ale wiem, że je robię, więc lepiej to niż nic. I będzie Q and A teraz. Przynajmniej po tytule to widzicie. A i przed zaczęciem zostawcie lajka w górę, podbijcie film jak możecie i zostawcie suba. I napiszcie jakiś miły komentarz, żeby się lepiej oglądało, czytało komentarze i żeby lepiej się nagrywało. Dobra, teraz pierwsze pytanie, które teraz widzicie. Yy, wyświetlam się gdzieś tutaj. Czy jestem gejem? Yy, ciężkie pytanie, ale nie. Kiedy jakiś haul? No, aktualnie jeszcze w tym roku będzie jeszcze jedna paczka, prawdopodobnie. A jak się uda, to w styczniu będzie kolejna paczka, więc mam nadzieję, że zostaniecie przez rok na moim kanale. Będziecie oglądali te filmy. Kiedy film? Teraz. Jezior Lubelski Marlon. Dzięki bardzo. Czy ja wyglądam jak on? Bro. Chyba nie, ale dobra. Kiedy stream Zome? Yy, streamy Zome są co jakiś czas, w sumie różnie, bo nie wiem w sumie sam. O! W nowym roku myślałeś kiedyś o tym, żeby przestać nagrywać na YouTubie? I to nie raz. Ostatni raz, kiedy myślałem, że przestać nagrywać na YouTubie, to było wczoraj, bo nie chciałem się film montować i miniaturki robić, ale chyba widzicie, że tu jestem dalej. Kiedy jak straciłem hasło do mojego konta Google, tak samo przestałem, chciałem przestać nagrywać, jak niestety założę nowy kanał i dalej tutaj jestem, niestety. Kto ze szkoły ci najbardziej podoba? Bro, ale pytanie zadałeś. No co mam odpowiedzieć na to? No oczywiście, że od kiedy nagrywasz na YouTubie? Yy, od pierwszej klasy. Chyba ktoś się skuma, może nie wiem. Masz spreadsheet? Tak, i on jest właśnie w opisie i pod innymi filmami z YouTube'a, więc czytajcie opisy, widzowie, czytajcie opisy. Ile masz lat? No, powiem wam powiedzieć teraz właśnie, bo przez rok nagrywania na tym kanale, no powinniście się dowiedzieć, więc yy, mam ogólnie... I to były pytania z Instagrama, więc wszystkie pytania odpowiedziałem i tu macie mojego Instagrama i go obserwujcie. Teraz YouTube'a lecą. Real Madryt czy Barcelona? Bro! Co za pytanie w ogóle? Dobra. Yy, cofnij się do ostatniego haula na kanale i se obczaj, jaką koszulkę kupiłem. Jaka była najlepsza rzecz, jaką zamówiłem z Kakobaja? Yy, zamówiłem według mnie najlepszą rzecz z Kakobaja w filmie teraz co będzie, więc zachęcam do oglądania filmu nowego.
Jest to rzecz, która każdy popularny youtuber ma. Taka odpowiedź. Każdy youtuber popularny ma tą rzecz, więc może kiedyś też ją dostanę, tylko oryginalną. Kiedy taki większy haul? Stary, na kanale masz haula dziesięć kilo, co jest dużym haulem według mnie i nie mam pieniędzy. Ja nie mam pieniędzy, żeby nalać ci haula sto kilo na jednym filmie, więc możecie mnie zdonatować. Żartuję, możecie oglądać moje filmy i tak mi wspomagacie, bo jak widzę, że ktoś ogląda moje filmy, to jakby, no, chce mi się nagrywać i w ogóle, więc zachęcam do oglądania od początku do końca wszystkich moich filmów. Yy. No i może kiedy będzie większy haul, jak zacznę zarabiać z YouTube'a, bo aktualnie zarobiłem złoty czterdzieści siedem przez mojego wspierającego i to jest dobry moment, żeby powiedzieć, żebyście wspierali kanał na YouTubie mój, bo naj, naj, najtańsza rzecz, opcja trzy złote miesięcznie. Bro! Wesprzyj ten kanał jak, jak chcesz. Nie wiem, mnie nie zmuszam, lecz to jest dobrowolne. Do jakiej szkoły chodzisz? Do technikum. Ile łącznie wydałeś na odcinki? Yy, na odcinki łącznie wydałem... Dobra, policzmy to. I z Kukiring dwa, dwa tysiące. Yy, tego haula pięć kilo wydałem. To uznajmy dwa osiemset. Kukiring cztery nic. Yy, tam chyba też nic. Gdańsk to... Nie wiem ile szczerze. Gdańsk to najlepszy film na kanale według mnie. Więc warto oglądać. No i... Dobra, tam jest cztery koła. Bez, bez apartamentów i w ogóle... To bez apartamentów i... jedzenia. Same atrakcje uznajmy. Losowy haul z Kobala to sześć koła, łącznie wszystkie filmy. Y, iPod też to sześć tysięcy sto, uznajmy. Wielki haul to sześć tysięcy dwieście, trzysta, czterysta. A resztę haule dostałem za darmo. Świąteczne zakupy w Action y, jeden. To jakoś sześć tysięcy siedemset. Coś koło tego. Co lubisz jeść oprócz kiełbaski jajek? Dobra, co lubię jeść oprócz kiełbaski jajek? Zupę. Które ubrania ci się najbardziej podobają z Ralpha i dlaczego? Szczerze, dla mnie najlepszą marką, jaką mam w swoich ubraniach, Pepco. Nie no, żartuję. Na serio to obstałem, że Burberry, Barbery, Burberry, nie wiem jak się to wymawia. Fajny design ma i mam od nich szalik, koszulkę mi idzie, taki cynk, sweter mi od nich idzie i mam bluzę. Fajnie wyglądają mi te rzeczy i miało być jeszcze na szklanki, lecz nie kupiłem ich w końcu, bo dużo waży, aż trzy kilo prawie. Więc to jest moja ulubiona marka, taka najlepsza z tych wszystkich. Masz dziewczynę?
No, powinno właśnie... Nie mam. Jakie jest twoje największe marzenie YouTube'owe? Największe moje marzenie YouTube'owe to jest nagranie filmu w Afryce, takiego jak na Safari, jak nagrywa, nie wiem, jakaś ekipa nagrywała, czy teraz Trąba jak nagrywa, albo ten Oj Wariates Gang. Też fajnie, takie fajny content mieli, nagrali. Ja nie mam pieniędzy na taki content, więc subskrybujcie kanał i podbijajcie i go lajkujcie, wpadajcie na Instagrama. Yy, p, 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 p. Jaki najbardziej żelać film? Aha, to właśnie to powiedziałem teraz. No to chcę bardziej film w Afryce, a moje największe marzenie YouTube'owe to wbić milion subskrypcji przed yy, dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. To jest mój cel, żeby do końca tego roku bić dziesięć tysięcy subskrypcji, więc subskrybujcie ten kanał, serio. Spróbujmy to zrobić, zostało nam cztery tysiące subskrypcji, co jest dosłownie nierealne prawie, ale spróbujmy swoich wszystkich sił. Może się uda. A do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku chcę mieć sto tysięcy subskrypcji. Jak to się nie uda, to wymyślę mi karę. Ja obstawiam, że się uda. I to tyle z tego filmu. Krótki, ale fajny. Widzimy się już jutro. Prawdopodobnie, bo nagrałem ten film na zapas dzisiejszy, bo nagrałem go pierwszego grudnia, co jest w ogóle trochę dziwne, bo ciężko nagrać filmy na daily, tak o. Więc nie wiadomo, czy to będzie odcinek. Zachęcam do subskrybowania, zachęcam do subskrybowania, subskrybowania, żebyście byli na bieżąco i oglądania filmów innych na kanale. I co? I gówno! Siemano!